Rozdział szósty jest poświęcony najcięższemu przedstawicielowi mieszkańców oceanów. Na przykładzie wieloryba chciałbym kontynuować rozważania będące próbą odpowiedzi na pytanie, dlaczego przyroda nie wymyśliła koła. Seria migawek i filmików i animacji na początku filmu ma za zadanie zachęcić do wysłuchania krótkiego, może nudnego wykładu na temat teorii pływania wielorybów, głównie fiszbinowców. Taka wiedza jest niezbędna do zrozumienia idei kilku, mam nadzieję, interesujących projektów. Wieloryby z gatunku żywiącego się planktonem to najciekawszy w przyrodzie przypadek przystosowania do życia w trudnych warunkach środowiska morskiego, który możemy wyjaśnić tylko dzięki analizie co najmniej kilku dziedzin nauki. Za kształt ciała odpowiada geometria przestrzenna. Ciało musi być tak ukształtowane, aby zmiana objętości w rejonie płuc powodowała założoną zmianę położenia środka wyporu względem środka masy. Od znalezienia się po stronie ogona podczas nurkowania do znalezienia się po stronie głowy podczas wynurzania. Żeby takie zmiany położenia środka wyporu były możliwe, muszą zaistnieć zjawiska z dziedziny biochemii, dzięki którym wieloryb nie magazynuje tlenu w powietrzu wciąganym do płuc. Na głębokości kilkuset metrów ciśnienie wody jest zbyt wysokie, aby w płucach znajdowało się powietrze. Znacznie lepiej jest mieć w organizmie tylko płyny, które są nieściśliwe. Dlatego wieloryb magazynuje tlen w płynach ustrojowych podczas kilkukrotnych wdechów i wydechów na powierzchni wody. Po zgromadzeniu zapasu tlenu wieloryb nurkuje. Im głębiej, tym ciśnienie wody rośnie. Przestrzeń płuc, w której są niewielkie ilości powietrza, jest coraz bardziej ściskana. Wieloryb staje się coraz cięższy od wody wypieranej przez jego ciało i zgodnie z zasadami hydromechaniki szybuje w głębinę. I pewnie tonąłby coraz bardziej, gdyby w płucach nie pojawił się dwutlenek węgla. Dzięki zjawisku znanym z termodynamiki cieczy i gazów, na głębokości kilkuset metrów i w temperaturze poniżej 31 stopni Celsjusza dwutlenek węgla jest nieściśliwą cieczą i proces zmniejszania objętości ciała wieloryba ustaje. Wieloryb już nie tonie dalej i może spokojnie szukać pożywienia, na przykład w postaci kryla. Teraz trzeba pomyśleć, jak wydostać się z głębiny. Rozwiązanie jest proste. Wystarczy wzmóc obieg krwi w rejonie płuc i podgrzać dwutlenek węgla powyżej 31 stopni Celsjusza. Dwutlenek węgla stanie się gazem i ciągle ogrzewany przez system krwionośny znakomicie powiększy przestrzeń płucną wieloryba.
To dzięki CO2 wieloryb może stać się lżejszy od wypieranej przez ciało wody i poszybować ku jej powierzchni. Jest całkowicie przygotowany, aby otworzyć zawór na czubku głowy i wypuścić fontannę gazów, których największym składnikiem będzie prawdopodobnie dwutlenek węgla efektownie skraplający się w zimnym powietrzu. Według mnie wieloryb, który rozumie tyle dziedzin nauki i na dodatek stosuje je w życiu, powinien dostać co najmniej kilka doktoratów honoris causa w różnych uczelniach świata. Większość teorii jest piękna i czasem mądra, ale zanim się ją spróbuje wykorzystać, należy wcześniej sprawdzić. Na myszach się nie da, małych wielorybów przyroda nie stworzyła, trzeba było zrobić jakiś model. Jako inżynier mechanik budownictwa okrętowego postanowiłem sprawdzić różne możliwości poruszania się w wodzie dzięki zmianom siły wyporu z ujemnej na dodatnią. Samo istnienie takiej możliwości jest nie do podważenia. Jednak jak zawsze diabeł tkwi w szczegółach. Mój pierwszy model wykorzystywał zasadę znaną z konstrukcji łodzi podwodnych, na których kilkukrotnie pływałem. Wielorybek posiada otwartą komorę powietrzną, do której tłoczone jest powietrze. Kiedy powietrze wypchnie wszystką wodę znajdującą się wcześniej w komorze, wyporność wieloryba rośnie i szybuje ku górze. Na powierzchni automatyczny zawór na głowie wieloryba otwiera wylot powietrza do atmosfery. Komora natychmiast wypełnia się wodą, wielorybek tonie aż do momentu, kiedy powietrze ponownie wypchnie wodę z komory. Była to przysłowiowa kropka nad i. Pływający bez ruszania ogonem mały wielorybek jest naocznym potwierdzeniem faktu, że płetwa ogonowa płetwala błękitnego nie jest głównym elementem napędowym. Wieloryb porusza nią jakby od niechcenia i bardziej aktywna jest przy zmianach kierunku. Przyszedł wreszcie moment odpowiedzi na pytanie, dlaczego wieloryby nie wymyśliły koła i nie stosują śruby okrętowej lub czegoś podobnego. Gdyby wieloryby wymyśliły jakiś pędnik reakcyjny na wzór śruby okrętowej, działałyby na szkodę własnego środowiska. Już w 1845 roku James Joule włożył do kalorymetru mieszadełko i ustalił równoważnik cieplny pracy mechanicznej. Cała praca mechaniczna wykonana przy pomocy obracającego się w wodzie wiatraczka zmienia się w ciepło. Energia nie ginie, tylko zmienia postać. Gdyby wszystkie Stworzenia wodne cały czas poruszały się przy pomocy pędników reakcyjnych, czyli pozostawiały za sobą skotłowaną wodę, tak zwany kilwater, to temperatura oceanów z dużym prawdopodobieństwem rosłaby już w minionych erach geologicznych, bo woda to nie to samo co ląd, który w dzień się nagrzeje, w nocy ostygnie. Woda nie oddaje ciepła tak szybko. Jednym słowem, wieloryb, który szybuje w głębinę, wykorzystując grawitację, a praca włożona w szybowanie ku powierzchni polega głównie na utrzymaniu temperatury krwi, aby móc podgrzać dwutlenek węgla, jest super ekologiczny. Zabawne jest to, że ja kiedy w 1982 roku składałem wniosek o przyznanie patentu na łódź dwukadłubową z napędem nożnym, to nieświadomie walczyłem z ociepleniem klimatu. Ten patent miał swoją historię. Prototyp pływał po jeziorze w Bieszkowicach, w czasach, kiedy Lato z Radiem poszukiwało na jeziorach paskudy. Jeden z przypadkowych widzów zapytał mnie przy pomoście, czy to jest ta właśnie poszukiwana paskuda. Nic mu nie zrobiłem, bo trochę miał rację co do wyglądu. Paskuda nie była piękna, ale zasada działania polegająca na przemiennym obciążaniu dwóch pływaków wyposażonych w płetwy, z których każdy miał wyporność równą połowie ciężaru pływającego, ciągle jest piękna. Była to odwrócona zasada pływania wieloryba, który zmienia wyporność przy stałej masie. Paskuda miała stałą wyporność pływaków, ale zmienne obciążenie. Paskuda uległa zniszczeniu razem z dokumentacją. Zachował się jedynie film na taśmie 8 mm z pierwszych prób zupełnie nieudanego prototypu. Wykonałem jeszcze kilka projektów i prób napędów inspirowanych wielorybem. Była to wspomniana paskuda, strzała Bałtyku, płetwa wieloryba i dreptuś, który miał nawet szansę na produkcję w firmie Galeon produkującej wówczas łodzie. Kiedy obcięto im limity dostaw żywic epoksydowych, projekt upadł. Po kilku latach stwierdziłem, że w warunkach ziemskiego przyspieszenia marne 9,81 metra na sekundę kwadrat ograniczone są możliwości wykorzystania grawitacji do szybkiego poruszania się w wodzie. Wodny transport towarów mógłby być wolniejszy, ale nawet 100 wielorybów zaprzężonych do barki traci swoją sprawność. Stają się pędnikiem reakcyjnym i zgodnie z prawem zachowania pędu musiałoby rozpędzić odpowiednią ilość wody w przeciwnym kierunku do ruchu barki.